Adam Wieczorek po bardzo pewnym zwycięstwie. Powiedz, jak się czujesz po walce?
Jest to dobrze, wszystko poszło zgodnie z planem i jestem zadowolony.
Sprawiałeś wrażenie zawodnika, który wszystko ma pod kontrolą. Całą tą walkę kontrolowałeś, rywal zaczął agresywnie, ty jednak wszystko przyjąłeś to na spokojnie i poddałeś, wyczekałeś go i poddałeś.
No, staram się tak walczyć na spokojnie, nic nie brać na szybko. Wszystko kontrolować. Fajnie, że tak wyszło i tyle.
Rozumiem. Miałeś jakiś plan na tą walkę?
Wiesz co, chciałem ją skończyć w stójce, ale partner poszedł, mój przeciwnik poszedł do parteru i ten nie spodziewałem się w sumie, że tak zrobi, no ale to skończyłem to w mojej płaszczyźnie, można tak powiedzieć.
Rozumiem. Powiedz może z kim się przygotowywałeś do tej walki?
Przygotowywałem się w klubie Coral Fight Team i w klubie Spartan Chorzów i Gracie Barra Sosnowiec.
Rozumiem. Masz jakiś plan na przyszłość? Chciałbyś zawalczyć, nie wiem, na galach? Chciałbyś jeszcze zawalczyć na galach PLMMA, czy może podążasz inną drogą?
Jasne, chciałbym. Miałem kiedyś ofertę z panem Bartnickim, ale wykluczyła mnie kontuzja i chciałbym się z nim zmierzyć jeszcze raz.
Okej, no to czekamy z niecierpliwością. Mam nadzieję, że do tego pojedynku dojdzie. Chciałbyś kogoś pozdrowić, komuś podziękować na koniec?
Chciałbym oczywiście podziękować moim trenerom ze Spartanu, Maćkowi, Wirowi, mojemu trenerowi ze stójki, Robertowi oraz wszystkim sparring partnerom i po prostu osobom, które włożyły trochę wysiłku w te przygotowania.
Okej, to ja Ci dziękuję za wywiad i gratuluję zwycięstwa. Dzięki.